Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na filmik, co jest w moim telefonie, a zasadniczo to w iPhone'ie, a dokładniej to w iPhone'ie sześć S. Mnóstwo pytań, zapytań o to, co na moim telefonie jest, dostawałam. Myślę, że to wiele osób interesuje, dlatego że podpatrując, co ktoś inny ma pomocnego na telefonie, jakie ma aplikacje, możemy też je sobie pobrać, większość z nich jest darmowa, e, często jest tak, że ludzie właśnie pobierają te darmowe, może niektórych nie wiemy, coś nas nie zainteresowało, a jak się dowiemy, zobaczymy, no to może akurat. Co tutaj jeszcze chcę powiedzieć, to na pewno to, że to nie jest absolutnie e, filmik, który ma za zadanie to, żebym ja się pochwaliła, że mam iPhone'a sześć S. Nie, wiecie co, ja chyba już jestem za duża albo za stara, jak kto woli, żeby się chwalić iPhone'em. iPhone to nie jest dla mnie ani trochę jakiś powód do ani dumy, ani chwalenia. Jeżeli zastanawiacie się nad iPhone'em, nad iPhone'em sześć S, ja bardzo, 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 bardzo serdecznie polecam. To jest coś, co mi się sprawdza i do czego będę wracać i wracać i wracać. Podejrzewam, aż gdzieś nie będzie jakiejś wielkiej kłótni, a mam nadzieję, że takiej nie będzie. Także do iPhone'a wracać będę. No i jeżeli zastanawiacie się nad tym zakupem, polecam. No to zaczynamy. iPhone sześć S, tak jak i sześć, a także i pięć, odblokujemy za pomocą palca, odcisków palca po prostu. Można to zrobić też kodem, ale palcem jest wygodniej. Ja na moim iPhone'ie mam dwa pulpity, jeden bardziej taki mm, techniczny, a drugi bardziej taki rozrywkowy, social mediowy. Tutaj nic nie jest przypadkowe, wszystko jest poustawione w takiej kolejności i pogrupowane tak, żebym ja wiedziała, co tutaj się dzieje. Wszystko jest dość przemyślane i takie, żeby łatwo było mi się odnaleźć. Zaczynając od góry, pierwsza aplikacja to FaceTime, aplikacja, która pozwala użytkownikom iPhone'a łączyć się między sobą, audio lub wideo, za darmo. Często bardzo z niej korzystam, dzwonię do znajomych i nie tylko. Kalendarz, też tutaj bardzo często sięgam, kalkulator, też bardzo często, tak samo jak i notatki. Ja bardzo często notuję właśnie tutaj w tej aplikacji, no bo telefon mam zawsze pod ręką. Dalej mapy, z tej aplikacji też bardzo często korzystam, zwłaszcza jak gdzieś idę, no to to jest mój G P S bardzo, bardzo pomocny. Dalej pogoda, ta pogoda jest średnio precyzyjna, nie pokazuje po, temperatury odczuwalnej i kilku innych czynników, no ale ja nie sprawdzam pogody, zazwyczaj patrzę za okno, co się dzieje. Zegar, z którego korzystam, e, zwłaszcza z funkcji e, budzika. Następnie wallet, czyli portfel. E, Tutaj akurat mam bilety lotnicze, on łączy się bezpośrednio z aplikacją Ryanaira, no i tutaj można sobie e, włożyć bilety. Ja zawsze je tu wkładam i potem one zaraz przed lotem wyskakują mi na pulpit, także to jest bardzo wygodne, super to jest, ale to od razu chyba mamy jako apkę systemową wgraną w iPhone'ie. Dalej zdjęcia, czyli po prostu baza moich zdjęć, tak samo jak wideo.
iTunes i App Store to oczywiście sklepy, na których można pobierać aplikacje i muzykę. Dalej ustawienia, no to jak w każdym telefonie, rzecz podstawowa. Dalej mam dodatki, czyli praktycznie większość systemowych aplikacji, która była wgrana już w momencie kupowania iPhone'a. Z niektórych nie korzystam wcale, z niektórych korzystam czasami. Kompas jeszcze mi się nie przydał. Porady? Hmm, też niekoniecznie. Dyktafon czasem się przydaje, kontakty też. E, moi znajomi, znajdź iPhone'a to bardzo fajna aplikacja. Co Wam chciałam pokazać, to niekoniecznie to, gdzie jest teraz mój iPhone, e, tylko że e, mam tutaj jakby wszystkie swoje urządzenia. Wszystkie poza siecią, ale siara, bo wszystko jest rozładowane. E, no, także e, tak to wygląda, prezentuje się, mogę swoje urządzenia znaleźć w momencie, kiedy są naładowane. Chyba czeka mnie jakieś ładowanie. Dalej Numbers, to jest taka apka pomocna do tworzenia arkuszy, takich jak w Excelu. Watch, no ja iWatcha nie mam. GarageBand to jest chyba jakaś rozrywka. Zdrowie jest bardzo fajne, bo jeżeli mamy aplikację MyFitnessPal, którą zaraz Wam pokażę, to to zdrowie w ogóle zlicza kroki, które w dniu przeszliśmy. Bieg, marsz, no ja tu dzisiaj się nie popisałam, sześćdziesiąt trzy kroki wykonałam. Niemniej jednak jest to aplikacja, która właśnie łączy się za, z tamtą i automatycznie odejmuje nam kalorie. Bardzo fajna sprawa. iMovie, no filmy montuję na komputerze raczej. No i tak samo nie korzystam z tych kolejnych e, aplikacji, raczej rzadko. Czasem może się zdarzy. iBooks może czasem. Dalej muzyka to wiadomo, to co e, nam w duszy gra i nie tylko, w słuchawkach też. Safari, czyli e, systemowa przeglądarka e, na iPhone'a, no to podstawa. Dropbox, Dropbox to aplikacja, która umożliwia automatyczne, to jest taka jakby chmura, taki przenośny dysk, umożliwia automatyczne przesyłanie plików z komputera na właśnie urządzenia i odwrotnie. Także jeżeli ja chcę przesłać sobie jakiś plik, zdjęcie czy jakiś P D F na, na iPhone, to mogę go wrzucić na komputerze do Dropboxa, no i otworzyć go już bezpośrednio na telefonie. To jest też e, tak jakby połączone ze zdjęciami, także każde zdjęcie, które wykonam iPhone'em, e, automatycznie znajduje się w Dropboxie na moim komputerze, bardzo pomocne. Tłumacz przydaje się często, <laughs> zwłaszcza mieszkając za granicą, czasem warto do niego sięgać. E, dysk to jest narzędzie Google, e, po prostu przenośny dysk, coś podobnego do Dropboxa, e, tylko właśnie od Google. Ja na tym dysku też dużo plików otrzymuję, przetrzymuję, także jest mi to bardzo pomocne. Zwłaszcza ten dysk jest fajny, że nie przesyłamy dużych plików Gmailem, a wrzucamy do tego dysku i możemy go właśnie nawet na urządzeniach mobilnych odtworzyć. Dalej mam telefon, to jest super, bo to jest U P C, a już w sumie teraz u nas Virgin Media. I to jest mój telefon stacjonarny na komórce. Także jak za pobiorę apkę Virgin Media, no to mam tutaj, oczywiście ja mam usługę kup, wykupioną, płatną właśnie jako telefon stacjonarny, na którym mam dużo minut do Polski, ale mogę rozmawiać na komórce, także to jest super. Dalej Independent to jest po prostu portal z informacjami tego, co się dzieje tutaj w Irlandii. No i sam dół, coś czego używam najczęściej, czyli telefon, es em esy, mail i aparat. Kolejny pulpit, mam wrażenie, że znacznie ciekawszy, ale też bardzo taki prosty. Myślę, że tutaj dużo znajomych Wam aplikacji, czyli pierwsza Instagram, podstawa, Facebook, jak żeby inaczej, Messenger, czyli aplikacja do Facebooka, która umożliwia nam wysyłanie wiadomości, strony, czyli tutaj zarządzamy stronami naszymi na Facebooku, to akurat powinna się otworzyć PannaJoannaMakeUp, no właśnie, tak, dokładnie, czyli osobne coś, co jest do fanpage'a, a nie tylko do prywatnego Facebooka. Następnie Snapchat, jak wiecie albo i nie, ja nie mam Snapchata, nie prowadzę Snapchata, chyba za dużo daily vlogów nagrywam, podglądam tylko, obserwuję ludzi, e, także no, do podglądania mam Snapchata, także nie nazywam się. Następnie In The Hash, aplikacja połączona poniekąd z Instagramem. Jest to aplikacja, która pozwala na zarabianie na Instagramie poprzez realizację kampanii dla marek. No i właśnie po ściągnięciu tej aplikacji określana jest stawka na bazie zasięgu i zaangażowania, jaki macie na Instagramie, i kampanię może robić każdy, kto ma powyżej siedmiuset followersów z odpowiednim zaangażowaniem oczywiście. Także możecie sami ściągnąć apkę i zobaczyć, jakie są wasze zarobki za dodawanie zdjęć na Insta. Następnie YouTube, no to sprawa podstawowa. Jest to aplikacja do oglądania YouTube'a. Możecie widzieć, że przed chwilą słuchałam sobie muzyki. Do oglądania YouTube'a od po prostu. No i bardzo, bardzo pomocna dla twórców jest aplikacja Studio. Nie wyobrażam sobie, jak twórca YouTube'a może nie mieć tej aplikacji na swoim telefonie. Z pozycji tej aplikacji widzimy wszystko, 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 czego twórca potrzebuje. Analityki, tutaj możemy też odpowiadać na komentarze, moderować te komentarze. W normalnej aplikacji YouTube'a nie można tego robić, a właśnie Studio umożliwia nam te wszystkie rzeczy, które możemy zrobić na komputerze. Także jeżeli tworzycie na YouTubie, koniecznie te aplikacje mieć musicie. Następnie fotografia, czyli coś stworzonego specjalnie właśnie do Instagrama, do dodawania zdjęć. I tutaj mam InstaSize, który szczególnie używam go, żeby jakieś zdjęcie zmieściło mi się na Instagramie. Teraz już Instagram ma tę możliwość, że mogę dodać każde zdjęcie, ale kiedyś tego nie było, więc trzeba było to dość często przepuszczać przez InstaSize. Instas to też jest aplikacja do poprawiania, obrabiania zdjęć, ale ja akurat z niej niezbyt często korzystam. YouCam Perfect to jest coś, z czego <laughs> często korzystam. No i tutaj też możemy edytować, obrabiać, poprawiać nasze zdjęcia. Ona ma bardzo, bardzo dużo możliwości, takich, żeby troszeczkę No troszeczkę lepiej te zdjęcia wyglądały. Tak samo jest z Airbrush. To nie jest tak, że ja każde zdjęcie obrabiam, przerabiam, ale faktycznie niektóre tam podciągam, lekko kontrastuję, e, poprawiam ich jakość, także e, najbardziej lubię YouCam Perfect i Airbrush. Layout to jest taka aplikacja, która od razu idzie e, z mm, Instagramem, to jest przyjaciółka Instagrama e, i w niej też dużo rzeczy można zrobić. No i obserwujący to jest e, analityka do Instagrama, bo Instagram ma bardzo słabą analitykę, prawie w ogóle jej nie ma, po prostu pokazuje, ile mamy followersów, a tutaj jest pokazane zaangażowanie, jakieś procenty, no wszystko to, co twórca chciałby wiedzieć, w liczbach widzieć. Dalej Skype, ja ze Skype'a korzystam i na telefonie, i na komputerze. Endomondo, doskonale większości z Was znana aplikacja, czyli po prostu nasza aktywność fizyczna jest mierzona i pomaga nam ta aplikacja wszystko kontrolować. MyFitnessPal to bardzo mądra aplikacja, o której już kiedyś osobno w ulubieńcach opowiadałam, która pomaga nam ustalić limity dzienne jedzenia, ile potrzebujemy zjeść, żeby schudnąć, żeby przytyć, żeby utrzymać tę samą wagę. Wprowadzamy tu wszystkie produkty, ćwiczenia i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli planujecie się odchudzać, zdrowy tryb życia, kontrolować kalorie, kontrolować to, co jecie i co się z waszym ciałem dzieje, bardzo polecam. Dalej gry. Gry nie są rozbudowane, mam tylko cztery na całe szczęście, które bardzo lubię. Milionerzy, ja uwielbiam milionerów. Jewel Mania, czyli przestawiamy diamenciki, uwielbiam tę grę, szaleństwo. Tak samo jak hundred Balls, czyli sto piłeczek, które się łapią, one spadają do kubeczków, strasznie wciągające. No i Sudoku, najlepsza gra na dłuższe podróże do samolotu, zawsze gram w Sudoku. Także tylko cztery gry, ale moje ulubione. Następnie rozrywka i co tutaj mamy w tej rozrywce? E, aplikacja, która umożliwia nam rozpoznanie jakiejś piosenki, która akurat brzęczy wokół nas, a nie wiemy, co to jest. E, Filmweb, czyli ocenianie filmów i wyszukiwanie fajnych filmów. No to tak jak ta strona, oni mają po prostu swoją aplikację. E, trzysta sześćdziesiąt pięć Dream Days, Dream Days po prostu. E, odlicza nam czas do jakichś ważnych wydarzeń, pokazuje, ile jeszcze zostało. Taka bzdurka, ale fajna. Spotify, czyli muzyczna aplikacja, w której możemy właśnie słuchać muzyki, tworzyć swoje playlisty. Pinterest, czasem tutaj zaglądam w poszukiwaniu jakiejś inspiracji. Fajna właśnie inspirująca apka. Dużo zdjęć, dużo ciekawych rzeczy. No tak jak mówię, dla inspiracji można sobie tutaj czasem posiedzieć. No i ostatni już folder, który nazywa się Styl Życia, dlatego że tu mamy wszystkie karty lojalnościowe i gazetki ze sklepów. Brown Thomas Loyalty Card, Arnott's Boots, e, aplikacja Ryanaira, Just Eat. E, po prostu te trzy pierwsze to są tutaj sklepy w Irlandii, także większość z Was ich po prostu nie pobierze. Ryanair no to coś, co pomaga nam się odprawić i mieć bilet w telefonie.
Just Eat to aplikacja, która w pobliżu Twojego domu wyszukuje mm, restauracje i takeaway'e. Hmm. TripAdvisor nie jest dobry tylko dla podróży, ale też dla miejsca, w którym się znajdujemy, czyli pokazuje nam też znowu, co mamy do zwiedzenia wokół em, siebie, gdzie jesteśmy, do zjedzenia, e, hotele, lotniska, domki, wszystko, wszystko jest. Jak jedziemy w podróż, ale też jak jesteśmy tutaj na miejscu, fajnie jest z tej aplikacji korzystać. Dalej mam Aldi, Lidl, Tesco, <laughs> czyli po prostu gazetki z okolicznych sklepów, Dublin Bus, czyli rozkład autobusów i Done Deal, czyli takie tutejsze irlandzkie Allegro. Jeszcze szybciutko pokażę Wam moje obudowy. Szybko, zwłaszcza z tego względu, że nie mam ich dużo, jak widać. iPhone sześć S jest na tyle ładny sam w sobie, że nie trzeba go chować, także ja tutaj mam takie bardziej przezroczyste rzeczy. No ale też jest na tyle on śliski, że łatwo się wysuwa z ręki, także jednak lepiej go czymś chronić i mieć na nim coś gumowego, co pozwala nam, że on jest bardziej stabilny, kiedy trzymamy go w ręce. No i obudowa, w której jest obecnie, to obudowa z eBaya za całe euro pięćdziesiąt, takie lekkie ombre z żółtego w różowy albo odwrotnie, z różowego w żółty. Następna obudowa po prostu przezroczysta, tylko która właśnie sprawia, że nie, nie ślizga się tak ten iPhone. To zwykła obudowa też za euro pięćdziesiąt z Primarka. I ostatnia obudowa to też obudowa z eBaya, ona kosztowała z kolei jakieś dwa euro. No jest tutaj na niej kwiat wiśni. Tu ma takie fajne, niby silikonowe, ale takie bardziej matowe wykończenie, także ten iPhone jeszcze mniej wysuwa się z ręki, ale wszystkie trzy są fajne i praktyczne. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi koniecznie znać. No i oczywiście podzielcie się ze mną swoimi ulubionymi aplikacjami. Napiszcie, jakiej aplikacji brakuje w moim zbiorze, a na pewno świetnie by się wpasowała w mój telefon, a jeszcze bardziej w moje życie. Czyli po prostu była mi pomocna, bo po to większość tych aplikacji jest. Nie wszystkie, ale większość. E, napiszcie też, co Was zainteresowało na moim telefonie i po co już idziecie do sklepu. Do sklepu <laughs> na telefonie oczywiście. Mam nadzieję, że taki filmik przypadł Wam do gustu i będzie przydatny przede wszystkim, bo taki w sumie był jego cel, żebyście coś sobie mogli podpatrzeć. Mam nadzieję, że mi się udało. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.